Cześć, witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku vloga dla ludzi odważnych. W poprzednich odcinkach przez kilka tygodni opowiadałam Ci o poszczególnych etapach pracy nad odwagą, pracy nad odwagą ze mną. A dzisiaj kilka słów podsumowania. O tych etapach opowiadałam na prośbę osób, które się ze mną kontaktowały, żeby się dowiedzieć, jak wygląda praca ze mną. Ja zwykle opowiadam o tym podczas pierwszego spotkania, konsultacji, podczas którego razem podejmujemy decyzję, czy chcemy nad tą odwagą razem pracować. Ale również nagranie tych odcinków było dla mnie wielką przyjemnością i mam nadzieję, że wielu, wielu osobom rozjaśniłam, jak wygląda ta praca, na czym ona polega. A dzisiaj chciałabym w kilku słowach te etapy podsumować. Jeżeli potrzebujesz więcej szczegółów, to zapraszam do poprzednich odcinków, które znajdziesz na mojej stronie w sekcji blog, strona www.irminamasiuda.com. Znajdziesz również na moim kanale na YouTubie, Coach Ludzi Odważnych na Facebooku, Coach Ludzi Odważnych na Instagramie Irmina Masiuda, więc serdecznie Cię tam zapraszam. I przedstawię się, Irmina Masiuda, Coach Ludzi Odważnych. Wspieram wszystkie osoby, które chcą zmiany w swoim życiu, ale wewnętrzne blokady, lęk, obawy nie pozwalają im po tą zmianę sięgnąć. Wspieram ich w osiąganiu, spełnianiu ich marzeń i życiu po swojemu. O etapach. Nie jest ich dużo, przekonasz się również wracając do poprzednich odcinków, ale są one bardzo istotne. Oczywiście w ramach tych poszczególnych etapów można wyróżniać jeszcze bardziej szczegółowe, ale nie o to tutaj chodzi. Bardziej zależało mi, aby Ci przedstawić, jak ta praca może nad Twoją zmianą i na odważeniu się do tej zmiany, jak ona może wyglądać. Czy odważeniu się na tą zmianę, jak ta praca może wyglądać. Zaczynając od etapu pierwszego, na początku musisz wiedzieć, czego chcesz, na jakiej zmianie Ci zależy. Jeżeli nie wiesz, to też nie jest problem. Często przychodzą do mnie osoby, które mówią wprost, że jeżeli czują, że jeżeli jakaś zmiana w ich życiu się nie zadzieje w najbliższym czasie, to na przykład zwariują. To będą się czuły coraz gorzej, to ich życie przestanie mieć sens. Więc zdarza się tak, że przychodzi ktoś, kto nie ma konkretnej zmiany w głowie i wtedy razem szukamy tej zmiany, która właśnie przyniesie to zadowolenie z życia, przyniesie odzyskanie równowagi, stabilności, przyniesie radość życia.
Jak to robimy? Patrzymy na różne obszary. To może być praca, to może być rodzina, to mogą być znajomi, przyjaciele, to może być życie bardziej duchowe, na różne etapy i szukamy tam, jak wygląda satysfakcja z życia właśnie w tych obszarach. I bardzo często tam pojawia się jakaś chęć zmiany. Pojawia się coś konkretnego, na czym można się skupić. Może to być bardzo dobry początek. To nie oznacza, że tego celu, tej potrzeby, tej zmiany, która zostanie na początku wyznaczona, potem nie można zmienić. Można, ale wtedy, kiedy będziesz już bardziej w tej pracy zaawansowany, zaawansowana. Czyli najpierw o co chodzi. Potem patrzymy, dobra, jeżeli to jest to, to sprawdzamy razem. Dlaczego akurat to? Dlaczego to jest takie ważne? Co to przyniesie? Jaką zmianę to przyniesie w Twoim życiu? Jakie będą korzyści? Jakie tam pojawiają się obawy? Patrzymy, wypisujemy, dużo piszemy w tej pracy. Zawsze osoba, z którą pracuję, ma ładny zeszyt przeznaczony do notatek. Zawsze słowo napisane jest mniej przerażające. Można coś z nim zrobić, <laughs> coś z nim zrobić. Można łatwiej nad nim zapanować. Patrzymy. Trzeci etap to takie wchodzenie coraz głębiej. Dobra, czy już kiedyś myślałeś o tej zmianie, próbowałeś tej zmiany dokonać? Co tak naprawdę sprawiało, że tej odwagi nie było? Co cię powstrzymywało? Tutaj jest ta praca nad przekonaniami, nad nawykami, nad sposobem myślenia, nad tym wszystkim, z czego zdajesz sobie sprawę albo z czego nie zdajesz sobie sprawy, bo bardzo często, najczęściej hamują nas przed działaniem te rzeczy, które są nieuświadomione. Więc szukamy, grzebiemy, patrzymy, żeby wtedy, kiedy zaczniemy planować i pracować, zaczniemy planować, ale to Ty będziesz <laughs> pracować nad zmianą, żeby te same rzeczy nie powstrzymały Cię. One mogą się pojawiać, na pewno będą się pojawiać, bo przecież dzieje się to też dlatego, żeby chronić przed negatywnymi skutkami zmiany, ale przypatrujemy się. To jest taka praca wewnętrzna, gdzie trzeba dużo otwartości, uważności na swoje myśli, na swoje zachowania. Trzeci etap to był. Czwarty etap to planowanie, czyli ustalanie, dobrze, to od czego ta zmiana ma się zacząć? Od jakiego najważniejszego kroku? Co potem? Co potem? Tutaj już w teorii przynajmniej ruszasz z miejsca. Patrzysz, co może się wydarzyć, co tam się jeszcze może pojawić. Planowanie. No i wreszcie w piątym etapie przychodzi czas na realizację.
tego, co sobie postanowiłeś. Tutaj już nie ma teorii, jest praktyka. To już jest zderzenie się z rzeczywistością, które też wymaga dużo pracy właśnie z siłą woli też. Znowu należy sobie tutaj przypomnieć, wrócić do początku, dlaczego to takie ważne było, dlaczego ja tego chcę, co ma to zmienić w moim życiu. No i wtedy, kiedy już w ostatnim etapie dochodzisz tam, gdzie chciałeś, tam, gdzie chciałaś, przychodzi czas na świętowanie, na uczczenie drogi i dojścia do celu, na pogratulowanie sobie wytrwałości, zaangażowania, pracy. I przychodzi wtedy też czas na czas i apetyt i ochota na więcej zmian. Ale wtedy to już jest dużo łatwiejsze i jestem pewna, że każda osoba, która przeszła tą drogę do zmiany, która poznała dzięki temu lepiej siebie, swoje możliwości, swoje umiejętności, kompetencje, swoje silne i słabsze strony, jest w stanie to zrobić bardzo sprawnie, już z perspektywy przyglądając się sobie, wszystkim trudnościom, wszystkim obawom, łącząc kropki i korzystając z doświadczeń naszej wspólnej drogi. Mam nadzieję, że przybliżyłam Ci w skrócie wszystkie etapy pracy nad odwagą. Jeżeli chcesz wiedzieć więcej, zapraszam do bloga, na mój fanpage na Facebooku, na stronę, na kanał na YouTubie. A jeżeli masz ochotę porozmawiać o Twoich wyzwaniach w odważaniu się, o Twojej zmianie, o chęci zmiany, masz ochotę porozmawiać ze mną, spotkać się, skontaktuj się ze mną. Na stronie znajdziesz dane kontaktowe. Bardzo chętnie z Tobą porozmawiam i pomogę Ci w Twojej drodze do odwagi, do spełnienia marzeń i życia po swojemu. Dziękuję za dzisiaj, pozdrawiam Cię serdecznie. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Cześć.